Dobra, widzowie, mi już się... O, tutaj wyłączę to. Mi już się udało to zbudować i teraz trzeba stację. I tutaj jak dobrze y, Królakan czy Bandala napisał, subskrybujcie kanał Jasio i Jasio dwa zero i z dzwoneczkiem, żeby nic was nie ominęło, bo, nie bo niedługo na drugim kanale pojawi się gra Stumble Guys.
Ze mną też, widzowie.
Tak. Bo też pobrałeś Stumbla. Ogólnie to
I jeszcze, widzowie, jeszcze pojawi się jedna gra, ale już wam nie będę mówić jej nazwy.
<laughs> to jest jakaś niespodzianka dla mnie.
Nie dla ciebie niespodzianka.
A dobra, wiem co.
Wiesz, o którą grę mi chodzi.
Co graliśmy często w wakacje.
Tak, tak, ale nie mów nazwy, nie mów nazwy.
Okej. Teraz ostatnio popularna się stała.
Widzowie, mi się udało już zrobić kolejkę.
No, ja robię kolejną stację. No nie stację, tylko wejście i wyjście na razie.
Ja robię stację.
Teraz, teraz stacja w podziemiach, no. Na, teraz ja zaczynam od tej stacji w podziemiach. Będzie to najtrudniejsze, prawda?
Stacja w podziemiach.
No, będzie to najtrudniejsze, żeby tam stację zbudować, prawda?
No ja się nawet już, ja już, ja już sobie to wyobrażam, jak to jest trudne.
Dobra, ale przynajmniej tutaj mam pole zrobione. I teraz muszę jeszcze zrobić exit. To wiem, ja już mogę otwierać. Tylko na razie to muszę jeszcze tutaj to zrobić.
Widzowie, strasznie się dene- denerwowaliśmy, gdy tą kolejkę budowaliśmy też.
No. Byście to zobaczyli, jak to przechodziliśmy, to ja nie wiem.
No.
Dobra, ja tutaj i tutaj i dobra, ja już mam prawie gotową stację. No nie zupełnie gotową.
Ja też już mam prawie gotową stację.
Ja nie zupełnie, prawie, bo nawet nie zbudowałem y, budowli tego, tylko dopiero, y, tylko do, dopiero tutaj teren y, robię.
Nie chcę tego Game Passa kupować. To jest
Ja niestety, jak powiadomienia przychodzą, kup ten Game Pass, no. Tutaj ja mam coś takiego tam, bum, tu, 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 tu.
Tu.
Pociąg mi odjechał, fajnie.
Nie, nie gadaj. A ja muszę jeszcze inaczej to zbudować.
Pociąg...
No. Ja zaraz.
Ale znam pewien chyba sposób, żeby ten pociąg się tu pojawił.
Jak, jak nie wiem. Pan Królakan. Dobra, teraz zajmujemy się budową tego. No i bardzo dobrze.
Jedź to. Ach, kiedy ten pociąg do mnie podjedzie?
A i widzowie, nie polecam wam grać na telefonie w tą grę, bo tak laguje, że nie wiem co, prawda?
No.
Ja już raz y, tą kolejkę budowałem na telefonie dzisiaj i nie mogłem, po prostu no nie mogłem wytrzymać. Takie lagi były. No nie, co to jest? Teraz tutaj. Tu, tu, tu. Ja tą stację muszę dopracować. To ma być tak pięknie zrobione, że nie wiem co. Nawet gdybym miał to budować, nie wiem ile. To ma być dopracowane. Tylko muszę to tutaj, to, tu. No co to? Nie no. Dlaczego ja nie... O, dobra. Te ogrodzenia to jest takie wnerwiające.
No.
Żeby usunąć to, to dopiero nie wiem, jaki wysiłek trzeba.
No, straszny wysiłek. Pojedzie kolejka, to muszę wsiąść, bo mi odjedzie.
No okej. Tu, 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 tu,
Jedziemy. Jadę tą kolejką.
tu.
Wyczułam, że będzie mnie wnerwiać ta kolejka.
Dobra.
Muszę dobudować jeszcze tej stacji. Ona mi się bardzo długo czeka.
Mi na razie wyszło co nieco. No na razie to zrobiłem to idealnie. Tutaj szlabany nawet mo- można postawić. Dosłownie szlabany tutaj są.
Jak są szlabany?
Tutaj to są barierki jakieś. Ale o, to mogłem wziąć.
Tylko żebym nie...
Więc nigdy jeszcze tutaj... A dobra, ja i nigdy tak daleko jeszcze tutaj nie zaszłem. Muszę jeszcze tutaj dachy. O, e, źle. Nie tak miałem w planie, nie tak miałem w planie, żeby tutaj zbudować, ale chciałem to później zbudować, ale teraz jak już to się zbudowało, to nawet dobrze. Ale tak trudno ten dach się robi, prawda?
No... Nie no, ja mam szklany dach. Szklany dach to jest po prostu płyta.
No, ten szklany dach to jest najlepszy.
To jest najłatwiejszy.
To najłatwiejszy. No nie no, te, to się robi tak samo jak inne dachy.
Nie. Szklany masz gotową płytę i po prostu budujesz z tej płyty.
No, ale no,
To nie jest taki pojedynczy piksel.
no to jest taki mały piksel. To jest taki mały piksel, że nie wiem co, no.
Na tym, na tym dachu czerwonym.
No, ja nie mogę nic zrobić. O, dobra. No, wbijałem to przed chwilą, no. Tutaj w tej grze tak nerwia to. No, udało mi się. Przynajmniej. Dobra, ja, a ja skończyłem. Stacja wygląda ładnie.
To najważniejsze.
Tylko ja muszę tutaj jeszcze jakieś siedzenia, światełka dodać, prawda?
No, ja też właśnie jeszcze...
W końcu na stacji to musi być coś do siedzenia.
No ja właśnie będę budować ławki, bo nas... Bo na każdej stacji, jakiej byłem, były ławki.
I ja też.
Ale gdzie są w tej grze ławki?
Yy, pat i damy seat. Seat, nie wiem jak.
Seats, okej.
Dobra, ja światełka na dachu zrobię, to będzie bardziej.
To jest stacja kolejowa, tu nie ma full luksusu. Dobra, to wpierw zbuduję tą większą.
Ja muszę jeszcze... No okej. Ja to...
Ja jestem na stojąco tą kolejką, nie będę siedzieć.
Dobra, będę, bo już sobie <laughs> nie chce mi się tak wysoko jechać. Nie siedzą.
Dobra, ja mam przynajmniej, ja mam bardzo ładne. Dobra, jadę na kolejną stację. A ja zrobiłem w ogóle, dobra, tam jest to zrobione? Tak jest. A jeszcze jakieś kosze, żeby te brudasy nie śmieciły. Sorry, że się tak wyraziłem. Ale przynajmniej zrobię misję z koszami, bo ja na jednej stacji to ja muszę bardzo dużo koszy, bo oni śmiecą tak, że nie wiem.
No ten sama
I co misję jest? A nie, to, to misję już zrobiłem.
Może nie tak przejście.
O, Amazing.
A ja mam cztery gwiazdki już?
Ja miałem cztery gwiazdki.
Bo Amazing Theme Park to jest, że ten, że cztery gwiazdki masz.
Czekaj. Tylko te wejście tutaj to ono jest trochę takie słabo zaprogramowane. Dobra, otwieram, żebym mógł się przejechać tym. Dlaczego to... Nie, jak to będzie... O dobra. Aha, ja planowałem, żeby w drugą stronę jechać, no ale tak też może być. Ja jadę po prostu, będę jeździć po, po stacjach. I teraz właśnie, ale fajnie, że też to takie widokowe jest.
No. E,
A może, możesz widzieć moją kolejkę nawet jak jedzie, tylko musisz popatrzeć się w stronę mo- mojego parku.
ty moją możesz zobaczyć?
Nie wiem, nie wiem, czy to widać.
Nie dołączam do pojedynek morderców kontra szeryfów.
Dlaczego?
No fan komunikacji.
Nie dołączaj.
Powiedziałem, nie dołączam.
O, no to dobrze. Jeszcze pan Milik z ekipy nagrywkowej. No ale no niestety teraz nagrywamy odcinek, więc...
No teraz nie dołączymy.
Dobra, jestem przy stacji. Tutaj możesz sobie, panie pociągu, zaparkować. Wiesz, ale na każdej stacji chcę zrobić in, in, inną, inny wygląd, prawda?
No.
Najpierw to trzeba zrobić tutaj. Tym to się tutaj, tą stacją to akurat się zainspiruje tobą. Bo nie, w sumie nie, bo to będzie wyglądać prawie identycznie.
Możesz się inspirować, możesz nawet ściągać.
O, dobra. Ja wiem już. Albo nie, w sumie tak nie zrobię tego. No nie, no nie chciałem to zostawiać. Ale ta stacja będzie ładna, powiem. Tylko muszę...
Na, na każdej stacji oczywiście nie będzie tych samych ławek.
No w sumie... W ogóle...
Bo nigdy nie widziałem z-, em, stacji obok siebie, które też miały dwie, dwie, dwa te same rodzaje ławek.
Ja to muszę coś takiego... A tutaj to ciągle u mnie to pociągi jeżdżą. Ale trzy pociągi na trzy stacje, no to przynajmniej jeżdżą, prawda?
Balloon Ride siedemnaście tysięcy pięćset.
Ale co? Car ride?
Co?
Car ride? Dark ride?
Balloon Ride.
No. Ale to, to drogie jest. Nieubłaganie drogie. I jeszcze przez to źle stawiam to. Tutaj oczywiście nie postawię sobie tego. Przynajmniej na tym jest jakiś większy piksel. Ale też te piksele są takie małe, że nie wiem co.
siedemnaście tysięcy kosztuje moja najtańsza atrakcja, którą mogę postawić. Której nie mam.
No, no tajemnica mordercy.
Chcę tajemnica mord-, nie, nie dołączam do tajemnicy morderstwa dwa.
Ja też nie chcę, no nagrywam odcinek, no. Później pogramy z nim, prawda?
Co?
Później pogramy z Milikiem.
Ja chcę, to niech on do nas dołączy.
No to prawda. Jak trudno to jest to zrobić. A ja teraz nie robię oszklonego dachu. Tylko jakiś inny, bo ciągle ten oszklony dach, oszklony dach, prawda? W końcu trzeba coś innego.
No okej, ja będę ciągle szklany.
No.
Dobra, idealnie. Dobrze, no i jeszcze to trzeba skasować. I tutaj, no kto śmieci, no. Ja mam cztery tysiące i te cztery tysiące czy tam wszystkie te pieniądze, które teraz zdobędę, one są, one mają być przeznaczone tylko i wyłącznie na stację, prawda?
Okej.
Szkoda, że tak. Na stacji pociągu. Na stacji pociągu. Nie wiem na której stacji, no. Wiem, że drugiej tam, o, tam od tego miejsca. Ale wszystkiego to ja niestety tego. Dwa, dwa. Dobra. Ja też postaram się, żeby to było takie... Koszy to one będą stać tak na środku.
Okay.
Ten kosz trzeba skasować. Tu. A i widzowie, jeśli nie ma tak długo odcinku, to nie wiem dlaczego, bo wiecie, też jest szkoła, trzeba się uczyć.
No, wakacje się skończyły niestety.
No, więc już nie ma daily. No ale,
Więc nie można teraz robić tak codziennie odcinków.
no trudno. No ale raz tam to zrobię, prawda?
No.
O, dobra.
Nie trzeba.
Ja znalazłem nowy, ekstra fajny blok. Ta stacja przynajmniej będzie wyglądać inaczej. Mela też nie chce nigdzie dołączać. I teraz trzeba zrobić te, ale ciemno tutaj. Roofs.
Tutaj trzeba dokładnie wszystko trzeba zrobić. Dokładnie. Tutaj nie ma w ogóle miejsca na żadne błędy. Prawda?
No.
Aha, brakuje mi teraz pieniędzy na to. No. Na światło pieniędzy brakuje. Dobra, światełka muszę pokasować. Trzy stacje są. Tutaj, tutaj, tutaj. Trzy stacje są. Ja jestem na którejś z nich. Ja tutaj próbuję dokładnie zbudować stację. Wszystko tutaj musi być dokładne, prawda?
No.
Dobra, zbudowana stacja, więc teraz poczekamy sobie na pociąg. W sumie fajnie, gdybym tutaj jeszcze dobudował, ale już jest pociąg, to raczej nie. Musiałem przeskasować y, y, trzy atrakcje, żeby zbudować ten pociąg.
Aha. Ja jedną.
Ja jadę właśnie tym pociągiem. Jest tak ciemno, że nie wiem co. A te pociągi tu światła powinny mieć. Mają tutaj światła, a nie mają, a nie są włączone.
No to prawda, mają światło, ale włączone. Gdzie? Po co włą- włączyć światło?